Przede wszystkim ta różnorodność tematyki, ale też ekspertów i możliwość wymiany doświadczenia, dzielenia się też tym doświadczeniem, żeby też właśnie w przededniu wielu wyzwań, choćby związanych z energooszczędnością, kosztami utrzymania nieruchomości, a więc jak podołać, jak się przygotować i tutaj współdzielenie się doświadczeniami to jest bardzo cenne, a przede wszystkim to, że można było to zorganizować i to odbyło się w tym czasie rzeczywistym, kiedy wszyscy się spotykamy, a nie poprzez spotkania online. Także to jest bardzo duża wartość tej konferencji oczywiście. A więc warto się spotykać i wymieniać doświadczeniami, żeby dobrze przygotować propozycje dla pracowników, dla biur.
Nowi inwestorzy wchodzący na przykład do Gdańska najbardziej zwracają uwagę na elastyczność, czyli możliwość zmiany rozmiaru, wzrostu, redukcji, w czym akurat my jesteśmy bardzo dobrzy, ale jeszcze większą uwagę przywiązują do społeczności. To znaczy, ponieważ chcą, jak chcą wynajmować biura, no to chcą do tych biur kogoś ściągać, chcą jakby, żeby ludzie tam przychodzili, no to szukają miejsc, gdzie będzie coś atrakcyjnego, czyli gdzie będą albo bardzo atrakcyjne usługi, które przedszkola, szkoły dla dzieci, pracowników, dużo restauracji, centra konferencyjne, gdzie będą mogli się spotykać, ale jednocześnie szukają miejsc, które są taką żywą społecznością, gdzie po prostu to życie widać, gdzie się dużo rzeczy dzieje, ponieważ oczywiście mają takie oczekiwanie, że to spowoduje, że ich pracownicy będą postrzegali biura jako bardziej atrakcyjne i będzie ich łatwiej zachęcić do przychodzenia do tego biura.
Bardzo ciekawy program. Bardzo podobają mi się dyskusje panelowe, bo rzeczywiście ścierają się różne opinie, do tego pytania z sali, więc jestem zdecydowanie pod wrażeniem. Jest bardzo, bardzo miło i dziękuję za zaproszenie.
A przede wszystkim super wymiana doświadczeń, spotkanie wielu profesjonalistów, którzy pomagają nam na co dzień pracować. Odnowienie kontaktów i fantastyczne poczucie tego, że w nas jest siła. Jednak czuć, że jesteśmy razem, że pomimo pandemii to wszystko działa i to będzie coraz lepiej działało, pomimo wszystkich przeciwności, które nas spotykają.
Ja głęboko wierzę, że dobre miejsce to jest takie miejsce, gdzie człowiek jest w centrum tego, co robimy. Dobre miejsce to takie, które jest dopasowane do jego potrzeb. Dzisiaj mówiłam zresztą na swojej prelekcji, na swojej części, że istotnym elementem budowania strategii na miejsce pracy jest po prostu zapytać o to, jakie to miejsce dobre i dopasowane jest właśnie dla tych osób, dla których je tworzymy. Tworzenie strategii i rozwiązań bez zapytania zainteresowanych uważam za dosyć ryzykowne, więc dobre miejsce to jest takie, które po prostu sprawia, że jesteśmy szczęśliwi. Nie od dziś wiadomo, moja dewiza numer jeden to, że szczęśliwi ludzie robią biznes, więc miejsce, w którym przebywają, musi być dobre dla nich, żeby czuli się szczęśliwi, a wtedy jest bardzo duża szansa, że wszystkie cele zrealizujemy.
No, myślę, że tak naprawdę dotychczasowo już niełatwy czas taki makroekonomiczny dla nieruchomości jest jeszcze dodatkowo utrudniany taką sytuacją geopolityczną, którą mamy aktualnie za wschodnią granicą. No niemniej trzeba o tym pamiętać, że nieruchomości to jest klasa aktywów o długoterminowym charakterze, więc no ja ze swojej perspektywy wierzę w ten segment i liczę, że w długim okresie czasu jest to dalej bardzo atrakcyjne aktywo inwestycyjne.
Ja myślę, że największym wyzwaniem przyszłego roku to będzie wzrost cen. Po pierwsze inflacja, po drugie wzrost płacy minimalnej. No, branża facility management pracuje na różnych poziomach, jeśli chodzi o wynagrodzenie, ale zmiany na rynku na poziomie czy inflacji, czy oczekiwań płacowych pracowników, myślę, że dotkną wszystkich poziomów, bo pracowników serwisowych poprzez menadżerów, kierowników, specjalistów i ekspertów, więc myślę, że największym wyzwaniem to będzie utrzymać dobry personel i poradzić sobie ze wzrostem kosztów.
Bardzo się cieszymy, że wzięliśmy udział w dzisiejszej konferencji. Mimo tego, że wszyscy albo większość z nas jest w branży nieruchomości, to wszystkie prezentacje były niezwykle ciekawe i dużo wniosły. Ja wychodzę z głową pełną nowych informacji, nowych pomysłów.
Było fantastyczna okazja i spotkanie, żeby się spotkać na żywo. Jesteśmy głodni wiedzy, jesteśmy głodni akurat okazji wymiany informacji, więc super okazja, żeby się spotkać na żywo.